Mamy dzisiaj piątek, dzień dobry. A jak piątek, to nagrywamy. Dzisiaj z zespołem SAWA. Będzie kawka. Zaczynamy. Czas start. O, przyszli chyba właśnie. No to Bobass opowiada o nagrania zespołu SAWA specjalnie dla was.
Wyciągają mnie na te nagrywania, a tutaj matura, dyplom za 3 tygodnie, matura za miesiąc, nie wiem. Nawet nie mam czasu się ogolić, naprawdę.
Cześć, jestem Maja, śpiewam w zespole SAWA. Przed nami nowa aranżacja utworu.
Cześć, nazywam się Grzesiek Śliwiński, gram w zespole SAWA na altówce.
Cześć, jestem Piotrek, gram na domofonie. Wyczekujcie od nas nowości.
Cześć, jestem Mateusz i to jest moje pierwsze nagranie w zespole SAWA.
Cześć, jestem Szymek i gram na kontrabasie w zespole SAWA.
Jestem Kuba i gram na skrzypcach.
Odojtele oroma bashaven, mropirano mulatinel.
O nie, miałem to kiedyś, formy muzyczne, straszne. Nigdy na to nie chciałem chodzić.
Na wtorek się musi nauczyć.
Na wtorek. Straszne rzeczy. Forma, ja wiem, jakie są formy muzyczne. Pierwsza forma to jest tak, zagrali, a druga forma muzyczna jest taka, zapłacili. Jeszcze trzecia, skończyli. To są trzy formy muzyczne.
Dynamika, dynamika troszeczkę jeszcze raz, żeby po prostu był akcent mocniejszy, reszta jak ścisōmy, to ścisōmy, a ka mocnij, to mocnij.
No to co, zostają nam wokale, Maja. Mamy nagrane gotowe wokale. No i jak? Jak wrażenia?
Chyba dobrze, zobaczymy.
Tak?
Wyjdzie w praniu, tak jest.
Wyjdzie w praniu. No to cóż, dziękujemy bardzo, było nam bardzo miło.
My dziękujemy w imieniu całej społeczności zespołu.
I do zobaczenia.
Tak jest, mam nadzieję.
Do zobaczenia, dziękujemy. Pa, pa.
Dziękujemy.
Za
nagrania
w studio
Chabakoovka.
Pozdrawiamy.
SAWA!